Siemanko ziomeczki, z tej strony RojtesKojtes i zaczynamy dzisiaj nową serię z gry Argentus.pl. I co tu mówić? Na początek dostajemy takie jak zbroja plus 9, sztylety plus 9, bojowa tarcza, drewniany naszyjnik, drewniana bransoleta, skórzane buty, drewniane kolczyki i hełm. Dostajemy otóż peta na tron, znaczy nie peta, pieczęć, której się na początku nie da założyć, kostium, buty, konia, pierścień teleportacji, pierścień doświadczenia, pas, coś się go na razie nie da, dwie potki, nieskończone pelerynki męstwa i kamek duszy potwora plus 7. I to będzie, nie wiem, jak odcinkowa seria. To się okaże. Mogę mieć lekkie lagi, ale nie powinno to chyba jakoś przeszkadzać, nie wiem. Nie oglądam, znaczy oglądam swoje filmy i no. Filmiki od razu mówię, będą wychodziły w piątki, może soboty. Czyli tak dwa filmy na tydzień będę się starał wrzucać. Mniej więcej. Chyba pójdę w Tagera. Okej. Aha, okej. Od razu jak widać dostajemy skilla na P. To jest fajne dosyć. Okej. I potrwimy jeszcze chwilę. Jeżeli lagujemy na początku, to przewinijcie trochę. Okej, nie powinno być już lagów. Okej, mamy 26 poziom. Pojedziemy do miasta. Nigdy się maksuje zręczność. Bo zawsze lagi jak się wjeżdża do miasta na początku. I tak, co mamy o handlu? Lagi.
Handel różne. No, buty, błogosławieństwa różne. Zaklęcie modyfikacji, tarcza i takie tam, okej. KD. KD na plus 5, zwykłego statusu, zwykłego umiejętności, okej. Item shop. Poteczki to se wezmę, bo mi się przydadzą. Jedną nieskończoną miareczkę wezmę, to też wezmę od razu. I to tyle. Następny sklep to item, nie item shop, to handlarz zbroi, gdzie można do kupienia są stalki, hełmy i broń. Handlarz broni. Czyli no, od razu mówię, że jak są te sztylety, nie, te sztylety, to z tych sztyletów się robi te bezduszne noże, a z tego się robi zablokowany nóż plus 9 na 0 level. No. Zostawię się już. U Sekponga ulepszamy. U jednego z nich można sprzedawać, kasować itemy. Co dalej? Handlarz zbroi. Ma podstawowe itemy dla którego klas. Handlarz broni też podstawowe itemy, FMS, sztylety i takie tam. Tutaj łucznik się nie używa. Tu mamy handlarzkę równościami, u której sobie wezmę to. I to, ok. I takie duperele na 210 fotki na przykład. Takie rzeczy. Tak, oczywiście mamy też koń przywołania, biolog, misję biologa, pierścień teleportacji, anty-ek, bon switcher, z którego zaraz skorzystam, szybka zmiana kanału, szybka zmiana ekwipunku i marmurki za smocze monety, które bardzo łatwo się zdobywa, i magazyn. Tak to. Ja sobie myślę, że kupię sobie teraz bony. Item shop. Kupię sobie to. Nie będę was zamęczał, więc myślę, że podekspię się do 30 levela i skończę odcinek, ale powinien wyjść dzisiaj kolejny. Spróbuję dzisiaj zrobić dwa odcinki z tego serwera. No. I tak. Mam sobie pierwsze lepsze błony. I weszło HP. No wtedy będę mógł to jakoś poekspić. No to. To. Okej. Podpisem odpalam. Jeżeli mnie cicho słychać, to przepraszam. Staram się głośniej mówić. Okej, i jeszcze hełmy. O ja, w bransolecie. Dobra. Teraz pasowałoby iść coś ubić. No już mogę tego kolega. To próbujemy. O. Da radę, okej. Jak widzicie, X naprawdę fajnie leci. Następny odcinek zacznę od 75 levela, bo tutaj zaraz będzie trzeba iść na lot pająków V2, na którym już od 50 levela leci jest trochę wolniej, a ja nie chciałbym was zanudzać. A jak mówię, do 30 levela i pewnie za kilka godzin powinien być kolejny odcinek. I tak. Poza odcinkami będę robił ekwipunek i tego typu sprawy. Bo nie chcę was zanudzać. Gdybyście mnie gdzieś spotkali, to przywitajcie się czy coś, to pozdrowię na odcinku oczywiście. No. Oczywiście tak jak będę miał około 150 levela, załóżmy, będę już próbował robić pierwsze PvP. Bo w tej występują KD masakry, które dają 200 na ludzi, KD ludu, której daje 180 na ludzi, ale tam jeszcze 30% na szamanów, ninja, szczura, wojowników, o ile pamiętam, i KD umiejętności, które daje plus 20 mocy umiejętności, więc mniej więcej tak, żebym miał chociaż jeden ten KD, to będę już próbował PvP.
Tutaj w sklepie da się wystawiać rzeczy tylko za szmaragdy. Ale jak dzisiaj nie da. Na KD Masakry i U są warte po 3 szmaragdy, a szmaragdy, a KD Luda jest warte aż 8 szmaragdów, więc spora cena. No. Dobra, będę już chyba szedł na lot pająków, powinien dać radę. Bo jak już daję tutaj, to tu pewnie też. Dam radę? Powinien dać. Tak, daję radę. Na spokojnie. Czyli czekajcie na następny odcinek, który nie znam jeszcze dokładnie godziny, o której wyjdzie, ale obiecuję, że dzisiaj wyjdzie. Tak. Jutro nie wiem, czy będę jakieś odcinki, może mi się uda. Jutro mam szkołę. Powiem wam szczerze, jest co robić. Cały następny tydzień mam zapełniony kartkówkami i testami. Więc nieprzyjemnie. No was trochę lat to piszcie, to ja spróbuję coś zrobić. Ten odcinek będzie taki główny, żeby zapowiedzieć tą serię i lekko sobie poekspić. Od razu mówię. W następnym odcinku już będę wam pokazywał moje bonusy, jakie będę miał do PvP, a jakie będę miał do expa. I przepraszam, takie to będzie. I tam oczywiście pokażę wam różne rzeczy, ciekawostki o serwerze, jakby coś będę wiedział. Czemu nie? No jeszcze dwa levele myślę i idę do miasta i będę kończył odcinek. To naprawdę będzie taki króciutki, lancerski odcinek.
Bo nie ma co robić dłuższych. Z Marcina będą to, nie wiem, 10-minutowe odcinki. Oczywiście jeżeli pod tą serią, pod pierwszym odcinkiem dobijecie załóżmy 5 łapek w górę, bo dla mnie to jest naprawdę spory wynik. Jeśli tak no, 5 łapek w górę, naprawdę się cieszę. I no. Piszcie, czy chcecie tą serię i w ogóle. Oczywiście ja czytam wszystkie komentarze i no. Tylko smutny, jeżeli jest ich aż tylko tyle, ile ich widzę. Jeszcze są jest sporo negatywnych. Dobrze, idę do miasta. Koń. Już mamy pewnie tak. O nie. Miasto. O ile jest, już od razu mówię, że jestem w Królestwie Niebieskich. Już grałem na tym serwerze wcześniej i mam inne postacie na większym levelu. Ale chciałem sobie pograć ninją i myślę, że może sobie zrobię z tego serwera serię, to czemu nie? No co, ziomeczki? Dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie. No i co? Siemanko!